Pellet, drewno czy pompa ciepła. Ile tak naprawdę zajmuje obsługa każdego z tych systemów? Czas to policzyć. Pompa ciepła. Obsługa praktycznie zerowa. Raz ustawiasz i zapominasz. Sporadycznie zmiana trybu albo sprawdzenie aplikacji to minuty w skali miesiąca. Kocioł na pellet? Mówią, że jest bezobsługowy, ale tu już jest więcej roboty niż przy pompie ciepła. Dosypanie peletu do zasobnika, czyszczenie raz na jakiś czas. Średnio zajmuje to kilka godzin miesięcznie. Kocioł zgazowujący drewno z buforem. Tutaj czas ma ogromne znaczenie. Rąbanie, składowanie, dokładanie do kotła to może zająć nawet kilka godzin tygodniowo. Podsumowując, pompa ciepła praktycznie bezobsługowa. Kocioł peletowy wymaga więcej pracy i miejsca na składowanie peletu. Drewno tanio, ale czasochłonnie. A to właśnie często decyduje o wyborze źródła ciepła niżeli same rachunki.